Witam, witam, siemanko. Powoli odsłaniają się karty, kulisy odejścia Krzysztofa Stanowskiego z kanału sportowego.
Bardzo. Kim jest dzisiaj dla kanału sportowego Krzysztof Stanowski, żeby następne kilkadziesiąt minut rozmawiać o Krzysztofie Stanowskim?
Wczoraj w zebraniu zarządu, oczywiście już tylko w trzech, Mateusz Borek, Michał Pol, Tomasz Smokowski odpowiedzieli dosyć szczegółowo na pytania, które zadawali im ich widzowie.
Krzysiek uznał, że jest większy od nas, jest większy niż siedziba kanału sportowego, która jest. Jest tak bardzo duży, że już nie ma tlenu, którym moglibyśmy razem oddychać.
Na pewno wiele powiedziano tutaj, widać, że między panami doszło do rozłamu w nie najlepszych okolicznościach. Na pewno przytoczę wam tutaj, co powiedział w szczególności Mateusz Borek, którego, jak widzę, bardzo zabolała ta cała sytuacja z Krzysztofem Stanowskim.
Byliśmy w restauracji cztery lata temu, to ja wiem, kim był Krzysztof Stanowski, gdzie był w swojej przygodzie zawodowej Krzysztof Stanowski, wiem, gdzie byłeś ty, wiem, gdzie był Tomek, wiem, gdzie byłem ja. I my we czterech się na coś wtedy umówiliśmy. I każdy z nas szczerze mógł diagnozować świat i mówić o tym, czego oczekuje, jak będzie funkcjonowało życie tej spółki, jakie będą zakręty w życiu tej spółki, jak się będą zmieniać akcenty w tej spółce i odpowiedzialność za pewne rzeczy. I ja się trzymam tego, co ustaliłem z wami trzema cztery lata temu. Jak ja wam podałem rękę, bo dla mnie podanie ręki jest droższe od zapisu na papierze.
I my też się trzymamy.
Te papiery dla spółki naszej przygotowywała kancelaria, no do której dzisiaj z perspektywy czasu też mam bardzo dużo zarzutów. I wydaje mi się, że po konsultacji z moimi z kolei adwokatami ja będę chciał się pewnymi rzeczami zająć, bo dzisiaj mam wrażenie z perspektywy czasu, że kancelaria, która tworzyła papiery spółkowe, czyli za zadanie miała za nasze wspólne pieniądze stworzyć dokument zabezpieczający ciebie, Tomka, mnie i Krzyśka, stworzyła dokument nie do końca zabezpieczający interesy spółki, a raczej dające możliwości jednemu członkowi, nazwijmy to, tej spółki, żeby sobie zrobił co chce w jakimkolwiek momencie bez większych konsekwencji. I po prostu jestem tą dyskusją zmęczony i, i, i wam jeszcze raz powtarzam. Ja komuś podałem rękę, na coś się umówiłem i generalnie nie chce mi się dyskutować o kimś, kto po prostu nie dotrzymuje pewnych słów i pewnych ustaleń. Krzysiek wieszczy koniec kanału sportowego w ciągu najbliższych miesięcy, bo takie do nas dochodzą gdzieś sygnały z miasta. No bo szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, że Krzysiek założy podobny kanał sportowy i miałbym się bać kanału sportowego założonego przez Krzyśka Stanowskiego. To w ogóle nie wchodzi w grę. Wydaje mi się, że rozwinie swój portal, otworzy sobie, otworzy sobie kanał YouTube'owy i będzie funkcjonował w oparciu o, o zasięgi, bo te zasięgi dla niego mają szczególne, prawda, znaczenie. Natomiast nie podoba mi się w tym całym procesie, powiedziałbym, rozchodzenia Krzyśka z kanałem sportowym, Nie podoba mi się w ogóle sposób podejścia do biznesu, bo to jest dziecinada, usuwanie opisu z Twittera, z Instagrama. Ja z Krzyśkiem odbyłem rozmowę, którą wam zrelacjonowałem. Miałem się z Krzyśkiem spotkać chyba dwa tygodnie temu w poniedziałek po mocy futbolu. Mieliśmy ustalić jakieś warunki brzegowe, datę obwieszczenia, odejścia z kanału. No Krzysiek się ze mną umówił w środę czy w czwartek i w piątek. I w piątek nagrywając chyba ostatniego Mazurka, który ostatecznie został niewyimitowany, ale zapłacony, ale niewyemitowany, bo już była cisza wyborcza, no to po prostu sobie zamieścił oświadczenie. Krzysiek Stanowski odszedł z kanału sportowego i tak naprawdę go nie interesuje ani to, że spółka straciła pieniądze, ani go nie interesuje to, że za chwilę w tej spółce trzeba zapłacić pensję kilkudziesięciu osobom i kilkudziesięciu współpracownikom. A mnie to interesuje, bo dopóki jestem w tej spółce, to ja dzisiaj muszę brać konsekwencje za te głupie żarty. To było najlepsze dla samego Krzyśka, jeśli chodzi o jego fame i rozwój jego mediów społecznościowych. Natomiast w dalekiej perspektywie to wydaje mi się, no, sprowadziło na kanał sportowy dużo niepotrzebnych historii, tekstów, komentarzy, pism i pewnej zakulisowej gry, która od, od wielu tygodni się toczy względem naszej spółki. Rozmowa o biznesie z Krzyśkiem, no to, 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 to w ogóle jest na poziomie podstawówki, no bo Krzysiek Stanowski dzisiaj publikuje na swoim kanale WhatsAppowym, że we wtorek sprzedaje udziały. To ja znowu się mogę zapytać, kto upoważnił Krzyśka Stanowskiego do takiej informacji?
Ale nie, poczekaj akurat, to są jego udziały.
No nie no, ale Michał, Michał, słuchaj, to są sprawy spółkowe, to są sprawy spółkowe, tak jak ja się dzisiaj mogę zastanawiać nad tym, dlaczego pan Leśnodorski publicznie opowiadał o tym, że jest cichym udziałowcem kanału sportowego, to każdy sobie dzisiaj może wejść w udziały i zobaczyć, że udziałowcami kanału sportowego są Tomasz Smokowski, Michał Pol, Mateusz Borek, Maciej Sawicki i nie Krzysztof Stanowski, tylko spółka Weszło T V. Tak naprawdę żaden z nas dzisiaj nie wie, kto jest akcjonariuszem spółki Weszło T V, albo kto wyłożył pieniądze na Weszło T V, albo jakie są układy między Krzyśkiem a każdą inną osobą fizyczną w spółce Weszło T V. I po prostu ja uważam, że pieniądze i biznes lubią ciszę i naprawdę byłoby rozsądniej i, i normalniej biznesowo, żebyśmy pewne rzeczy załatwiali tak, jak się to załatwia w biznesie, a nie ogłaszali na kanałach, że we wtorek prawdopodobnie podpisuję umowę o sprzedaży udziałów i za chwilę nic nie będę miał wspólnego z kanałem sportowym, nawet właścicielsko. Niech się to dokona, niech się to zrobi. Wydaje się w spółce oświadczenie, no tak to wygląda na całym świecie. No, no, no stary, no żaden akcjonariusz, zwłaszcza mniejszościowy na całym świecie, nie jest uprawniony do tego, żeby się komunikować ze światem zewnętrznym W taki sposób, w jaki robi to Krzysiek w ostatnich dniach. To po prostu to, to nie ma nic wspólnego z biznesem.
I wydaje mi się, że ta cała sytuacja nie zakończy się na linii uściśnienia sobie dłoni, tylko tam wejdą, e, no chyba prawnicy, no chyba prawnicy zarówno jednej, jak i drugiej strony, no bo ma, e, Krzysztof Stanowski też odpowiedział dosyć zastanawiająco, dosyć tak grożąco, że tak powiem, nawet drugiej stronie.
Byłem na meczu Radomiaka, no i nie mogłem oglądać e, trwającego ciągle zarządu kanału sportowego, ale koledzy mi piszą, co tam jest mówione. No i mam jeden komentarz do tego, że kłamanie na mój temat jest trochę ryzykowne, bo obarczone jest takim ryzykiem, że ja mogę w każdej chwili powiedzieć prawdę. I chyba, chyba będę musiał, no bo skoro innym tak swobodnie przechodzi, przychodzi mówienie na mój temat, to chyba ja też powinienem nabrać swobody w mówieniu na temat innych osób. Eee, może przed pierwszym lutego, może pierwszego lutego, może jutro. Muszę to przemyśleć. Zielona jadę.
Także jak widzicie, czuć tutaj naprawdę żal, czuć tutaj rozczarowanie e, ze strony panów, no, e, do Krzysztofa Stanowskiego. A z drugiej strony Krzysztof Stanowski, słuchajcie, odpowiedział e, panom w ten sposób. Także jak widzicie, spór naprawdę jest gruby. Widać, że tutaj obie strony nie pogodziły się do końca z tym faktem, który się wydarzył. Widać, że jest coś na rzeczy grubszego zapewne niż my sobie myślimy, że poszło tylko o pieniądze, czy tam o wyświetlenia, o to, że Krzysztof Stanowski ze swoim ego jest większy niż cały kanał sportowy, tak jak powiedział to e, Tomek Smokowski. No naprawdę sytuacja smutna trochę, bo przecież wiemy, że to był taki projekt na lata, to na pewno. Projekt, który zmienił też oblicze polskiego YouTube'a. Ja bardzo kibicowałem, bardzo lubię kanał sportowy, bardzo lubię wszystkich panów z kanału sportowego. Oczywiście zawsze bliski sercu jest mi pan Mateusz Borek, z którym nie raz i nie dwa miałem okazję porozmawiać, czy to na, temat, na tematy piłkarskie, czy to na tematy sportowe, więc na pewno jest mi bliższy sercu. Krzysztofa Stanowskiego nigdy jeszcze nie poznałem, ale no wydaje mi się, że ta cała sytuacja odbije się zarówno na kanale sportowym, jak i na Krzysztofie Stanowskim, ale jaki będzie finalny rezultat tego, tej afery, to może nie, tego rozstania, na pewno się przekonamy, bo zauważyłem, że Krzysztof Stanowski też ma jeszcze coś do powiedzenia. Jeszcze tu jesteście, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. A co wy myślicie w ogóle na temat tego, co się wydarzyło? Dajcie znać w komentarzu.